Gdzie jesteśmy?
Na Malcie.
Na, je- na jedzeniu. Nasze koleżanki zostały na plaży, a my poszliśmy jeść. Tak. Pozdro. Mi jest niedobrze przez to wszystko.
Czekamy na łazienkę.
Tak.
Wszystkie.
Julka zajęła łazienkę na kolejne trzydzieści minut.
Serio? Ona teraz kupę robi?
Na pewno.
Jak my się chcemy myć?
Na pewno.
Ja pierdzielę. Nie, ona się myje.
Myślałam, że to plus. To jest człowiek na wakacjach? Absolutnie.
Boże. Człowiek na wakacjach z Justyną.
Jedziemy w złą stronę. Będziemy wysiadać w dupie.
Hit totalny.
A mi się tak dobrze tu spało. Bierzemy Ubera, ponieważ e, jesteśmy godzinę od wyznaczonego celu.
dwadzieścia sześć euro X L.
Dużo kasy. Jedziesz ruchomymi schodami i normalnie jest tu jedzenie. What the półpiętrowy sklep jakiś.
Idziemy teraz robić skincare routine. To jest pierwsza rzecz.
Steve?
Szukam kremu na oparzenia.
A jest już włączony?
Co tu się dzieje? Wsiadamy w Uber. Duży Uber.
Widzowie, dojecha- dojechałyśmy do imprezowej dzielnicy po przygodach. Ja pierdzielę, godzinę tu jechałyśmy.
Takie to życie.
No, wydarzył się cud, nasz autobus przyjechał. Pół godziny, ledwo tu stoimy.
A pierdykam. Pokaż nas. Co się dzieje?
Ej, daj kamerę Justyna. W każdy czwartek studencki jest taki autobus. Tylko że tam wtedy się śpiewa, a tutaj się nie śpiewa, tutaj są ludzie, ludzie cicho.
Już żyję. Uwaga, mały disclaimer. Musiałyśmy wysiąść z tego autobusu, bo było zbyt tłoczno i zemdlałam. Zemdlałam, jak z niego wysiadłyśmy, bo ja już wiedziałam w autobusie, że coś się dzieje nie tak i musimy szybko wysiadać.
Gryziemy. <laughs> Co tu k***wa jest? Szczekamy na przystanek, żeby nikt nas nie porwał. O! Ej, fajne. Ej.
Tutaj dobrze?
No, w sumie inaczej byś miała na oku. <laughs> Paula bez oka.
Jak ja mam oglądać Squid Game? Ten sexy pirat w twojej okolicy.
Co jest grane i czemu mamy dwie poszkodowane? Otóż rano słyszę, śpię sobie, coś biegnie. A to była Wera aka Paulinka i wbiegła w ścianę, bo myślała, że zaraz zemdleje i chciała nam szybko powiedzieć o tym.
Mile widziane.
Jest śmiesznie.
Słuchajcie, Malta, Malta ma dużo fajnych, ciekawych miejsc
Nasze koleżanki Paulinka i Iza nie jadą.
Pan powiedział, że ich nie ma, bo sobie zemdlały.
i chciałem, żebyście dzisiaj.
Oby były żywe, jak wrócimy.
Dostałam na ramiona ukrycie.
Fit check. Armani. Gucci. Fit cały za y, trzydzieści koła. Trzecia szklanka elektrolitów od Justyny. Bardzo dziękuję. Za elektrolity są bardzo dobre, już je polubiłam.
Są ohydne. O.
Ja, ja już polubiłam. No i co? Kupiłyśmy z Izą kremik, taki po opalaniu.
Coś tam działa. Już jakby dużo zużyłyśmy.
No bo serio, bo to tak piecze, a to ukaja. No i co? No i leżymy i czekamy na dziewczyny.
No. Tak, i się kremujemy, bo jest, jest giga źle z moimi nogami.
Tak. Pijemy dużo wody i śpimy cały czas.
I śpimy. Zaraz idę <laughs> spać chyba.
Patrzcie, widzowie, spełniamy moje marzenie.
Wiesz, że ja mam coś takiego na drzwiach w domu.
Uciekamy.
Biegnij przed siebie, uciekaj.
Poczęstunek na najwyższych klifach. Serek.
Mmm. Zajebiste.
Idziemy do piekarni. W końcu coś zjemy fajnego.
Jedziemy do szpitala.
Pozdro. Dyskoteku do szpitala jedzie.
Wczoraj w dyskoteku, a dzisiaj co, kurde? Hospital. Jesteśmy w poczekalni. Zarejestrowałyśmy się.
Jest okej. Zachowywałam się jak panikara. Powiedziałam pani, że jestem panik, ale przykleiła jakieś plasterki.
Ja w pięć minut tutaj zaklejone szwy, wszystko jest dobrze, wracamy, wracamy. Ja pierdolę. Co trzy godziny kazali mi szturchać Paulę i sprawdzać, czy żyje.
Justyna chyba jeszcze musi pojechać z kimś później do psychiatry, <laughs> bo... Testujemy parasol na jutro. Ja pierdykam! Ale jestem zmęczona. Musisz teraz dać swój reportaż, jak ci minął dzień.
On jest ogromny.
Fajnie.
Fajny dzień? Powiedz coś więcej.
Bardzo fajnie. <laughs> Tak, to jest mój...
To jest cały komentarzami.
Nie no, było fajnie. Widzieliśmy fajne, ładne miejsca.
Okej.
No i się bardziej spaliłam.
Widzowie, widzowie. Dzień drugi. Co to jest dopiero drugi? No trzeci. Trzeci wieczór. Zakończamy. Bez, bez kurde komentarza. Byliśmy na wycieczce, później w szpitalu. No.
Zszyty łuk brwiowy, zszyty zalepiony. Nie polecam się wypi***ć, jak macie zemdleć, nie biegnijcie, bo biegniecie w ścianę. Jestem spalona, piecze mnie dupa, pieką mnie nogi. Przesada.
Pacjent numer dwa. Nieprzytomny.
Nie jest dobrze. Boli mnie wszystko. Nie mogę chodzić. Nie pokazuj stóp! Jak, jak wygląda poranek u nas?
Jemy to, co zostało z poprzednich dni.
Zajęte.
Co zajęte?
Chcę wejść do pokoju.
Nie gadaj, co ona robi tam?
Przebiera się. Podaj mi kosmetyczkę.
Ja to nazywam dzień czwarty. Nie, trzeci.
Trzeci slash czwarty.
Trzeci slash czwarty.
Trzeci, trzeci cały, czwarty niecały, tak?
E, Justina wpieprza banana, Vera spalone plecki z parasolem.
Ja idę na polowanie, ja rybę łowię dzisiaj.
Ty nas nagrywasz? Tak. Siema!
Póki Iza się odzywa, jest dobrze.
Kawka.
Tak.
Będzie pita. Druga już dzisiaj. Kurde, jest godzina jedenasta trzydzieści osiem. Nie można tak. Ale ja mogę. A później będę leżeć na przystanku.
Wakacje są. Cały czas słodkiego.
Ja już wzięłam, wzięłam sobie pizzerinkę i croissant.
Mój cynamonek wygląda tak.
Widzowie, okazało się, że w naszej ulubionej knajpie był kręcony film, a raczej na plaży. A tutaj też byli Brad Pitt, autograf.
Większe plażowiczki zaczynają rozkładanie. Nie no, my stoimy z kaweczką. A jeszcze za ciulowa, bo nie lubię karmelu jednak.
Pyszna jest! Iza się nie zna.
Pan nas pamiętał. Pytał się, czy byłyśmy wczoraj. Nie no, wczoraj nie, ale przedwczoraj. I e, powiedziałam, że tak. Dobry!
Wszyscy zaczynają gadać jak my. Dobry, dobry.
Uwaga, jesteśmy teraz po plażowaniu z Aniuchą. Czekamy na resztę i na jedzenie właśnie. Ta sama restauracja co wczoraj. Pan nas już zna, kojarzy.
To w poniedziałek.
Co, co w poniedziałek. Mi się myli dzień, bo wczoraj, wiecie, leżałam nieprzytomna. <laughs> Nie no, byłam przytomna, ale prze, przeleżałyśmy cały dzień z ranną Werą.
Chodź cały dzień.
Mój makaron, ale szczerze zajebiście pachnie. I ty wrapik. Zajebiste.
Byliśmy dzisiaj na plaży. W sumie tylko na plaży. Teraz się ogarniamy. Na zachód słońca będziemy robić ładne zdjęcia.
Girls being girls.
Co za syf?
To nie nasz. Nie nagrywaj.
Ej, chcecie zobaczyć na balkonie, jak wygląda?
Tak zwana spuchnięta kostka tak wygląda? Pizza! Mam rozwolnienie.